Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwunastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem FIFA osiemnaście karierę zawodnika z Lecha Poznań. Więc zapraszam was na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, do pięćdziesięciu subskrypcji, do ponad dziesięciu tysięcy subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Czy będę musiał zagrać, czy raczej nie? Czy symulowanie znowu? Dobra. Symuluj. Ale zanim to, to jeszcze sprawdzimy moją gwiazdę. Zagrasz w następnym meczu, asystent, kontuzja na treningu i menedżer, zawodnicy nieobecni z powodu gry w reprezentacji. Wybaczcie, że tak długo mnie w tej grze nie było, ale teraz nadrabiam dla was stracony czas, żeby po prostu zapełnić ten brak niedoboru filmików z FIFA. Bo dlatego, że miałem dużo do roboty i musiałem coś tutaj zrobić, żeby ten stan rzeczy zmienić. Jest jeden do jednego. Ale ja potrzebuję zagrać jakiś mecz. No może tylko jedną połowę. Kurde, te kluby i te reprezentacje to już mnie powoli wymęczają. Dobra. Pominąć czy nie? No i przegrałem dwa do zera, bo Zabrze było dobre. Brawo. Mój kolega taki jeden g lubi grę dla Zabrza. Paweł się nazywa, więc gratuluję ci, Paweł. Zatrzymaj? Nie. O, Sandecja Nowy Sącz to będzie, czy co? Tak, Sandecja! Gram przeciwko Sandecji w końcu. No w końcu mogę zagrać. Lech Poznań niestety przegrał o Ligę Mistrzów, odpadł niestety, jako Woźniak będę grał dobrze. Wczoraj niestety odpadli, remisując jeden do jednego, no i szkoda, bo tak dobrze im szło, ale niestety. Dobra, zagramy sobie szybki mecz i kończymy ten filmik, ale to jest zimą.
Jaka jest twoja opinia o drużynie gości? Muszę przyznać, że jestem zawiedziony postawą tych piłkarzy. Nie tak miało to wyglądać. Na szczęście dopiero początek sezonu za nami, więc jeszcze jest czas, by poprawić grę i istotnie powalczyć o europejskie puchary.
Dobra. No właśnie, możemy trochę popracować w obronie.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy.
W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
Dobrze, krótkie podanie plus jeden, dziesięć na dziesięć, krótkie dopasowane podanie.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników. Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań.
Niedobrze, bo już odebrał mi piłkę skubany.
Trener postawił na system cztery pięć jeden. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zakończyć bramce?
Władimir Kotkiewicz, czy co? Kurde, przepnij się.
Napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na cztery trzy trzy.
Nic nie można zrobić, ale ocena nadal nie spada i jest sześć zero.
Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Ustawiaj się.
Gospodarze dzisiejszego meczu mają się czym denerwować.
Ale jako Woźniak.
Stają naprzeciw drużyny z najlepszym w lidze atakiem.
Dobre podanie, brawo.
Ich obrona pozostawia, delikatnie mówiąc, bardzo wiele do życzenia. Zgadza się, chociaż w futbolu naprawdę wszystko może się zdarzyć, to wydaje mi się, że wynik tego spotkania jest kwestią pytania nie tyle, czy goście strzelą bramkę, ale ile.
Szybciej pozbywaj się piłki. No ja nie szanuję piłki, kurde, ja bardzo ją szanuję, tylko ci rywale do mnie doskakują, kurde no.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Co tu się dzieje, widzowie? Długo nie nagrywałem tej gry, bo dlatego, że miałem dużo do roboty na święta i babcia przyjechała i w ogóle, ale teraz już mam czas dla was.
Łukasz Trałka. Tetech. Lech w ofensywie. Stracili piłkę. Passa.
Jeszcze nagram dla was taką grę jak Five Nights at Freddy's i reakcję na piosenkę z Minecrafta.
Kożuch. Podanie z powrotem. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Gdzie ty jesteś? Jak ja się ustawiam?
Pawłowski. Szymon Pawłowski. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać.
No nie.
Małkowski.
Nie za dobrze mi to wychodzi i strata piłki.
Opłaciło się granie wysokim pressingiem. Wymusili na przeciwniku popełnienie błędu. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Trałka. Abate.
Dalej swoje. Już ocena pięć zero, czyli spada.
Małkowski.
Tylko pierwszą połowę przejdę, a później odpuszczę sobie ten filmik, bo cały mecz przecież nie będę oglądał.
Blisko pole karne. Szymon Pawłowski. Mateusz Cetnarski.
Nie, nawet nie mogę podać dokładnie.
Kożuch.
Kurde, co tu się dzieje z tymi podaniami? Aż takie są zarąbane.
Przejęli piłkę. Abate.
Dobre podanie.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Jeśli przeciwnicy liczyli na więcej miejsca w ataku, to się przeliczyli. Próbował na witanie, ale nie opanował.
Ajajaj. Nawet odebrać nie mogę, bo się rozjeżdża mój zawodnik.
No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
cztery dziewięć, no niedobrze.
Przyjął i odgrywa z powrotem.
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Nie. Nie wierzę. cztery sześć.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, może być groźnie. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Mraz.
Nie no, jak blisko było do odbioru. Kurde.
Ryzykowne to wejście wślizgiem na takiej nawierzchni.
Ale Sandecja nie może prowadzić.
Maciej Kozioł.
My musimy coś zrobić.
Pawłowski. Będziemy mieli wrzut z autu.
Rzut z autu, ale dla naszego rywala.
Mateusz Cetnarski. Ma trochę miejsca na strzał.
Dobrze. W ostatniej chwili. Nie tak, nie tak.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Atakuje Lech. Strzela! Ależ niewiele zabrakło, by prowadzili.
Przynajmniej tyle, że oddałem strzał. Niezła próba. Woźniak naprawdę jest dobry, jak Woźniacki. Kurde.
Basta.
Zabierz, zabierz.
Szymon Pawłowski. Dobra pozycja do oddania strzału. Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Aj, nie to podanie se wymarzyłem i strata piłki.
Mateusz Cetnarski.
Zaraz będzie koniec pierwszej połowy i koniec tego spotkania.
Szymon Pawłowski. Radosław Majewski.
A no, ustawić się nie umiem.
Pawłowski. Cetnarski. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Ustawiaj się dobrze.
Trałka. Tetech. Nie doczekaliśmy się.
No i koniec pierwszej połowy. Statystyki rzecz biorąc są bardzo dobre. Twoje podania do przodu były dziś niezrównane. Staraj się lepiej utrzymywać pozycję, bo zostawiasz przeciwnikom za dużo luk. No niestety. Powróć o zmianę. Symuluj pozostałą część meczu. Wytrzymałość plus dwa, zakończ mecz pięćdziesiąt procent, czarne rękawice zimowe. I ciekawe, co mi pokażą. Dobra, zobaczmy najpierw moja gwiazda. Menedżer, zawodnicy nieobecni z powodu gry w reprezentacji. Zamknij skrzynkę. Teraz jakieś cele na sezon. Już tu sprawdziłem. A tutaj... A, sezon. Nie sprawdziłem sezon. Kurde. Sezon.
Czy wygram, czy nie? Lech Poznań, Sandecja zero do zera. Czyli remisem się zakończył ten mecz, więc dzisiaj skończymy ten filmik z takim przytupem. I to by było na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli wam się podobał mój jakże przefajny odcinek z FIFA osiemnaście, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia przy moim już jutrzejszym następnym odcinku z FIFA osiemnaście. Tym razem cały mecz dla was zagram. I być może dołączę jeszcze do tego e, seria z Mówisz co gram. Obiecuję wam to. A na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.